Dzień dobry, tu Wulgarny Kinoman.
I Jacek Napora z kanału Sfilmowani.
Witam. Jest to występ gościnny, jest to wiekopomna chwila.
Tak, bo pomyślałem, że warto wspierać kulturę na YouTubie i wystąpię tutaj, to trafi do nas na Face'a i w ogóle i będzie wulgarny Kinoman żył bardziej niż żyje dotychczas. Byliśmy na filmie, który się nazywa How I Live Now, tak.
How I Live Now.
Gra tam popularna pani, której imienia nie potrafię wymienić, ale ma na nazwisko Ronan.
Saoirse, tak bym to...
Saoirse, tak. No i co myślisz o tym filmie?
Myślę sobie tak, mówiąc krótko, określiłbym to jako miłość w czasach wojny.
Okej.
Tak krótko, no nie? To gdybym chciał tak zakpić, to bym powiedział, że to było romansidło w czasach wojny. I o ile ta wojna dla mnie była okej, to miłość niestety jest nie do oglądania.
To znaczy, ja mam taki problem z tym filmem, że on jest taką totalną kliszą. Tam wszystko jest, tam jest kino młodzieżowe zbudowane na młodzieńczym buncie, który już był tyle razy. I to tak gryzie w oczy. Potem dostajemy wojnę, czyli coś ciekawego, bo zabawa konwencją mi się jakoś tam podoba, ale to, że oni chodzą, spotykają kogoś. W ogóle ten film to jest jedna wielka, jest strasznie wtórny w tym wszystkim, co sobą reprezentuje. Jedyne, co jakoś jakby jest offowe, niezależne i inne niż gdzieś powiedzmy w Hollywood, to klimacik, który bywa okej, zdjęcia, które są naprawdę spoko i muzyka, która też daje radę. I sama pani Ronan jest okej, bo ma jakąś charyzmę pomimo jednej twarzy, to jest charyzmatyczną aktorką moim zdaniem.
Do zdjęć bym się trochę przyczepił. Wyłapałem masę takich ujęć telewizyjnych. Nie wiem, co jest nie tak, klatkaż czy coś takiego, ale to trochę waliło po oczach.
Mhm, racja, tylko ja mówię, że wiesz, jak mamy tutaj coś słabego, to zdjęcia i coś ratują, no nie? I te zdjęcia nie są złe moim zdaniem, bo było bardzo, bardzo dużo ładnych widoczków, ja to zawsze kupuję właściwie.
Tak, wojna to był wątek, który niesamowicie pobudzał wyobraźnię. Przede wszystkim fakt, że ta wojna działa się jakby obok, czyli do końca nie było tej, że tam bombardowali ich tak centralnie.
Mhm, to było ciekawe. Nie było wiadomo, kto to jest, nie było pokazywanych twarzy oprócz tam jakiegoś jednego incydentu.
Tak, ten cały strach, atak, terror był taki zza kulis, był taki dopowiedziany i to było super.
Mhm. To było ciekawe, tak. Zgadzam się.
Ale Saoirse Ronan i tak nie lubię.
Nie lubisz jej. No, ona jest ładna, więc może przejść. W ogóle, jeżeli chodzi o komu polecamy ten film, to ja bym polecił waszym młodszym siostrom. Bo to jest taka miłostka, która ma trochę wydźwięk dramatyczny, więc to zawsze jest kupowane przez polską młodzież w wersji żeńskiej, którą pozdrawiam. Ja nie jestem fanem takiego kina i niestety do mnie to nie trafiło.
Czyli mamy jeden głos na nie. Ja odpowiadając na pytanie, czy warto obejrzeć ten film, powiem tak.
No.
Głównie ze względu na tą wojnę, jednak tutaj wojna wygrywa z miłością.
No i taki thrillerowaty klimacik, no.
Tak, ale trzeba to odciąć. Natomiast rozwinięcie i końcówka tej akcji, ta cała wędrówka, dosłownie zmęczyłem się tak, jakbym razem z nimi szedł po tym lesie przez tydzień.
Tak, no to jest takie kino.
Okej, no to żółwik.
Tak, czyli jeśli miałbym ocenić w sfilmowanej skali, to to jest 2 na 6.
W mojej binarnej skali twierdzę, że tak warto obejrzeć ten film.
Okej. No i dobra, dziękujemy.
Dziękujemy.